Krystian, jakie masz plany na święta?
E, plany mam pojechać do, do, do dziadków i, i z nimi posiedzieć i spędzić te święta.
Mhm.
Mm, przykro mi jest, ale rodzice zostali w Stanach z, z bratem i z siostrą, to e, następny rok, e, następny czas, że nie mogę z nimi e, spotkać się na te święta, ale jestem zadowolony, że, że mam wujka, mam ciocię tutaj, mam dziadkowie i z nimi będę spędzał ten czas. Będziemy śpiewać kolendy <laughs> i jeli pierogi z, z grzybami, z kapustą <laughs> i będzie bardzo smacznie.
Czyli z rodzicami będzie jakieś internetowe łączenie?
Robimy tak co roku. Łączymy się na Skype'ie co roku. Z rodzicami rozmawiam codziennie, na święta to, to szczególnie.
A Sylwester pracowity?
Sylwester pracowity. Mm, myślę, że
Będziesz gdzieś występował, czy jeszcze nie wiadomo?
jeszcze nie wiadomo, ale chciałbym, żeby ten czas był e, e, dla mnie, w sensie, że, że żebym zrelaksował się i skupił się na swoje plany na przyszłość. Bo jak mam tyle do roboty dookoła siebie w momencie teraźniejszym, to nie mogę skupić się na to, co, co możesz odbyć za dwa tygodnie. I ja myślę, że wezmę ten czas, żeby skupić się na swoje i, i pisać nowe utwory.